Siema, Santiago, witam oczywiście na G cztery, kod promocyjny na lepszą stronie to jest Santi siedem, z moim kodem masz oczywiście plus pięć procent do depozytu i skrzynkę Milspec na start dla nowych użytkowników. Pamiętaj, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a otwieranie skrzynek wiąże się z ryzykiem otrzymania tańszego skina niż wartość skrzynki, więc możemy otrzymać coś tańszego. No czasami się tak zdarza. Dzisiaj będzie test, wydaje mi się, że zbugowanej skrzynki, którą otwieraliśmy często na live'ach, mianowicie skrzynia z Galilami. Galil za trzynaście dwadzieścia i często tą skrzynkę otwieram, tak samo jak em, na przykład na Discordzie siedzimy z widzami, e, robimy wspólne bitwy, to też często tą skrzynkę dodajemy do bitew, jest naprawdę znakomita. Mam nadzieję, że ten odcinek się spodoba, jeśli tak, to zostaw oczywiście łapeczkę w górę, przechodzimy do openingu, zróbmy sobie na początku trzy naraz, przejdziemy też na bitwę na tą skrzynkę i zobaczymy, co rzuci, zobaczymy, co da. Mamy w StatTraku Chromatic Aberration, to jest dobry drop. E, I ten skin będzie drogi, dwadzieścia pięć złotych z tego e, otwarcia mamy, więc delikatna strata na trzech skrzynkach. Jakbyśmy jedną otworzyli, to byłby profit. A teraz jest naprawdę fajnie, bo Chatterbox może nam tutaj wylecieć też w StatTraku i ten skin w StatTraku jest naprawdę drogi. Jak możecie zauważyć, to w StatTraku kosztują te skiny dwieście pięćdziesiąt, tysiąc trzysta złotych nawet e, i często wysyłacie właśnie bitwy z tymi Galilami i one naprawdę mega oddają, więc dzisiaj właśnie test tej skrzynki. Zaraz przejdziemy na bitwy. Pamiętaj oczywiście, żeby sobie wpisywać kod promocyjny S A N siedem na G cztery. <clears throat> A jak coś masz ochotę wpłacić, to pamiętaj, że na Discordzie masz dodatkowo jeszcze rozdanie skinów i tak dalej, i tak dalej. Przypominam Ci również, że na stronie masz dzienną skrzynkę do odbioru. Ja dzisiaj nie otwierałem, nie otwierałem, więc możemy otworzyć jak najbardziej. No i dzienna skrzynka jest za darmo. Jest za darmo, to ja mam szósty level i dostaję bonus do wpłaty, no na pewno się przyda, bo e, no wiadomo, czasem się tam wpłaca, więc na pewno się przyda. Przy okazji też skrzynie za expa też za darmo są, jeśli wbijasz poziom na stronie, to możesz taką skrzynię otworzyć za darmo, jeśli masz do niej klucze, to masz wszystko opisane, rozpisane. Otwórzmy sobie diamentową. Otwórzmy sobie diamentową, trochę to będzie zwiększenie naszego budżetu, a zwiększenie budżetu jest o M K. M K taka fajna za czterysta czterdzieści złotych do C S dwa oczywiście. Dobra, przejdźmy sobie na tę Galilę bitwy. E, bitwę na skrzynię Galilę. E, dodaję sobie z ulubionych. Dodam sobie, myślę, siedem skrzynek Galili na trzy osoby, taka bitwa za dziewięćdziesiąt złotych. No i też ta skrzynka o tyle fajna, bo był odcinek kilka dni, kilka dni, kilkanaście dni temu ze zbugowanej skrzynki Catch. No to tamta skrzynka jednak trzy stówy, no to ona droga, droga, droga. Ta wydaje mi się, że jest lepszym rozwiązaniem, bo mimo wszystko jest raczej każdy sobie w stanie na nią pozwolić, bo trzynaście złotych otwarcie kosztuje tej skrzyni, tej skrzyni. Oczywiście podejmujemy na bitwie ryzyko, że wygra ktoś inny niż my, no ale zobaczymy, czy będziemy mieli najwięcej uzbierane w wartości skinów. Jak na razie bot Ryan dwa Galile dropnął, yy, znakomite, można powiedzieć, nawet trzy Galile znakomite. Musimy nadrabiać. Ten Chatterbox albo Cerberus by się przydał dla nas. Niestety nie leci, niestety nie leci, ale jeszcze poczekajmy, bo trzy skrzynki może się wszystko zmienić, bo jednak mówię, bardzo fajna to jest skrzynia. Zobaczymy jeszcze dwie skrzynie.
No, na razie nic konkretnego. I ostatnia. Czy będzie jakiś chatterbox? Bardzo bym prosił. No, chatterboxa niestety nie ma. E, tą bitwę przegrywamy. Ryan wygrał tą bitwę. Oczywiście z każdej bitwy, nawet przegranej, otrzymujemy gwarantowanego skina, więc to jest o tyle spoko, że naprawdę coś fajnego potrafi wylecieć. E, I czekajcie, ktoś ostatnio się chwalił na Discordzie, że z tej gwarantowej nag-, gwarantowanej, a wiemy już, gwarantowana nagroda, Aronik, pozdrawiam cię, on z gwarantowanej nagro-, gwarantowanej nagrody otrzymał bodajże agenta gdzieś za trzy dychy, więc całkiem nieźle. Więc chyba z bitwy za stówkę dostał agenta jako nagrodę pocieszenia w przypadku porażki, więc w sumie spoko, w sumie spoko. Dobra, stwórzmy, stworzyłem sobie jeszcze jedną taką bitwę na Galilę. Jak możecie zobaczyć, tak wyglądają szanse w tej skrzynce. I przechodzimy. Ten będzie za czwórkę, więc to jeszcze na spokojnie. Jeszcze na spokojnie. Nie, no na razie u nas nawet jeszcze złotówki w wartości tych skinów nie wydropiłem. Teraz lepiej, jest Galil za dwadzieścia cztery, no to na prowadzeniu jesteśmy. Na prowadzeniu, ale jeszcze chciałbym coś fajnego trafić. Jest Chatterbox, o tym, o którym mówiłem, cztery dychy, Chatterboxik. Kolejna skrzynia Galili. <laughs> Jak się w ogóle wam podoba design tej skrzynki? Ja bardzo lubię kolor fioletowy, fajnie to wygląda ogółem. Jest Galil za dwadzieścia sześć, no i ostatnia skrzynka, jeśli nie trafi nic mocnego, to wygraliśmy. I wygraliśmy tą bitwę, zobaczmy, ile tutaj uzbierało się nam skinów. No skiny do Galil, Galili, nie, nie wiem, czy gracie Galilem. W sumie może będzie takie pytanie w tym odcinku, gdzieś się wyświetli na ekranie, czy gracie Galilami. Ja czasami jak mi braknie na kałacha, to kupuję tego Galila. Zróbmy sobie bitwę na cztery osoby tym razem. I zobaczymy, czy teraz potwierdzi się to, że ta skrzynia jest zbugowana. Nie wiem, co to w ogóle znaczy, że skrzynia jest zbugowana. Według mnie jest po prostu fajna ta skrzynia. Dobrze rzuca ładne skiny do tej Galili. No i przede wszystkim e, wydaje mi się, że opłacalność tej skrzynki też jest duża. Więc sprawdźmy na cztery osoby, no dużo większe ryzyko, bo tutaj w teorii dwadzieścia pięć procent szans, że my wygramy. Więc dość mało, ale zobaczymy. Może akurat wyleci nam coś dobrego i wysuniemy się na prowadzenie. Mamy Galila Eko. No i na pierwszym miejscu jesteśmy. Kolejny skin. Okej. Mamy wyrównanie. Spoko, mamy kolejnego skina. No jeszcze trzy skrzyneczki z Galilami. O, dwa chatterboxy, więc naprawdę mocarnie. No i jeszcze musimy coś dropnąć, bo jesteśmy bardzo blisko z Jerem. Jerry też trafia teraz. Chyba jesteśmy na prowadzeniu, ale ostatnia skrzynia zadecyduje o wszystkim. Wygraliśmy raczej. Chociaż Ryan, wygraliśmy. Wygraliśmy mimo wszystko. I z tej bitwy z dziewięćdziesięciu dwóch złotych wygraliśmy skina łącznej wartości trzysta trzydzieści siedem. Oni dostali nagrodę pocieszenia. Bardzo fajna bitwa, jak na cztery osoby ja rzadko robię, a tym razem się opłaciło. Zróbmy sobie kontrakt z tego wszystkiego, co wydropiliśmy. Oczywiście kontrakt też jest taki fajny tryb jak w C S dwa. Możemy sobie dodać maksymalnie skinów, maksymalnie Co ja powiedziałem? Maksymalnie dziesięć skinów chciałem powiedzieć. Mamy w tych skinach wartość trzysta czterdzieści złotych, możemy otrzymać w jednym skinie między dwieście a nawet osiemset pięćdziesiąt złotych. Więc podpisujemy ten kontrakt, zobaczymy, co mi wydropi. trzysta czterdzieści w kontrakcie, leci tam dwieście czterdzieści, więc niezbyt fajnie, ale zróbmy jeszcze ponownie taki sam kontrakt z innych skinów do gry C S dwa, tym razem czterysta dwadzieścia złotych w kontrakcie. Podpisujemy i zobaczymy, co nam wyleci. dwieście sześćdziesiąt. Niestety strata. Jeszcze raz spróbuję. Ostatni raz spróbuję i dodam jeszcze tą M-kę może, żeby podwyższyć trochę wartość tego kontraktu. Mamy wartości osiemset złotych i można wlecieć skin do gry C S dwa, no z takich widełek. Podpisujemy kontrakt i zobaczymy. No i mamy kosę o takiej samej wartości co dziesięć przedmiotów, które były, no nie powiem, no kto gra normalnie dziesięcioma galilami. Wymieniliśmy dziesięć galilów na jeden konkretny skin do kosy, więc całkiem nieźle. Mamy nóż Autotronic. E, tutaj możemy sobie go wypłacić, więc elegancko. Hi. Dziękuję serdecznie Wam za uwagę. Pamiętajcie, że na stronie macie wiele metod płatności, a z kodem Santi siedem plus pięć procent do depozytu, dodatkowo też walutę eventową, jeśli trwa aktualnie event na stronie, jeśli to oglądasz na przykład, nie wiem, ileś tam tygodni, pewnie też jest event na e, G cztery, więc możesz sobie sprawdzać i właśnie tą walutę eventową dostajesz dodatkowo e, przy każdej wpłacie. Jest metoda PaySafeCard, jest metoda Pay by Skins, można skinami sobie zobaczyć, ile twoje skiny są warte i tak dalej. Ja akurat mam mało skinów, bo e, sobie mam na tradebanie, mam nowy, nowy, nowy zestaw, nową kosę mam. Także tak, odbieraj sobie te dzienne bonusy za darmo. Oczywiście pamiętaj, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. E, no i co? Serdecznie dzięki za dzisiaj. Widzimy się jutro. Oczywiście trzymaj się, na razie, cześć!